Zaczniemy od słów Siergieja Ławrowa, który mówi tak: nie zamierzamy walczyć z Europą. Tak mówi szef rosyjskiej dyplomacji. No ale biorąc pod uwagę to, że Rosjanie mówili tak samo przed atakiem na Ukrainę, to zastanawiam się, jak powinniśmy interpretować słowa Siergieja Ławrowa, pana zdaniem.
Wie pan, Siergiej Ławrow różne rzeczy już mówił, tak samo jak Putin czy Miedwiediew. No ale my też nie zamierzamy walczyć z Rosją. My po prostu wiemy, że Rosja jest nieprzewidywalna i nie przywiązujemy wagi do słów wypowiedzianych przez tych polityków. Dlatego też Europa patrzy na to realistycznie, a szczególnie kraje flanki wschodniej. No i rozbudowujemy swoje możliwości i swój potencjał obronny, tak aby budować elementy odstraszania i być przygotowanym na wypadek jakichkolwiek nieoczekiwanych albo niebezpiecznych ruchów ze strony Federacji Rosyjskiej.
To sobie zaraz o tych ewentualnych ruchach jeszcze porozmawiamy. Natomiast Siergiej Ławrow mówi w kolejnych zdaniach: zareagujemy jednak na wszelkie wrogie kroki, w tym na rozmieszczenie europejskich kontyngentów wojskowych w Ukrainie i wywłaszczenie rosyjskich aktywów. No zareagujemy, mówi Ławrow. Pan mówi, że tutaj też różne rzeczy Ławrow mówił. No właśnie, było tych kilka czerwonych linii ze strony Rosjan, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie. Te czerwone linie zostały przekroczone, Rosja nie reaguje, czyli może są to puste słowa Siergieja Ławrowa i rosyjskich dyplomatów.
Pamiętajmy, kto to zaczął, kto był agresorem i kto jest agresorem. I te ich czerwone linie, które polegały na tym, że nie dostarczamy poszczególnych systemów uzbrojenia, a to artylerii, a to rakiet, a to innych zestawów, to świadczy o tym tylko, że oni po prostu chcieli bezkarnie zagarnąć sobie kraj, napotkali na poważny opór, napotkali na Zjednoczoną Europę, na wysiłki Stanów Zjednoczonych również bardzo duże, bo przecież Stany Zjednoczone wciąż sprzedają tą broń dla Europy, a Europa ją dostarcza dla Ukrainy. I ich plan runął w gruzy. Natomiast co ich teraz boli, to bolały ich te sankcje na Łukoil i na Rosneft, ale to one zostały tam chyba złagodzone albo cofnięte. Boli ich groźba odmrożenia aktywów, które są zamrożone w Europie Zachodniej. Tutaj jest postawa Belgii wiodąca, bo te aktywa są w Belgii i Belgia chce uzyskać gwarancję od innych państw i całej Unii Europejskiej, aby po prostu te państwa dały im gwarancję, że gdyby się coś działo, no to staną za nimi murem. I tak będzie. Teraz trwają prace na ten temat. Natomiast no, Ukraina jest w bardzo trudnej sytuacji, bo rzeczywiście te rokowania idą w takim kierunku, że większość tych żądań, albo inaczej, tego planu pokojowego jest korzystne dla Federacji Rosyjskiej. My jeszcze dokładnie tego nie znamy, ale słowami Zełenskiego, który naciskany jest bardzo mocno przez Amerykanów, ale również ma trudną sytuację wewnątrz kraju, mówi się, że te propozycje w większości są korzystne dla Federacji Rosyjskiej.
A no właśnie, cieszę się, że pan wspomniał o tym planie, bo mamy też oczywiście opublikowaną w poprzednim tygodniu amerykańską strategię bezpieczeństwa, która wywołała szok i zaskoczenie tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej. Panie generale, co doradca szefa MON radzi ministrowi zrobić w reakcji na tę amerykańską strategię?
Nie mogę mówić, co ja radzę, bo ja jestem, powiedzmy, też zobowiązany do zachowania pewnej dyskrecji, no ale to wszyscy wiedzą, że my jesteśmy ciągle jako filar sojuszu, bardzo mocnego zresztą, mamy swoje własne priorytety, w tym jest rozwój sił zbrojnych, odporność społeczeństwa, sojusz wewnątrz, znaczy sojusz natowski jako filar bezpieczeństwa również, więzi transatlantyckie, które są utrzymywane i będą utrzymywane, no i oczywiście silna Unia Europejska i my w niej. To są nasze elementy. Natomiast widzimy tutaj w tej strategii taki nacisk na Indo-Pacyfik. No, zdziwienie budzi tylko to, że w tej strategii Rosja nie jest wymieniana jako zagrożenie. Nie ma tam za dużo słów na temat cyberbezpieczeństwa i cyberzagrożeń, które zresztą dotykają cały świat. Natomiast tutaj wybrzmiewają bardzo wyraźnie interesy Stanów Zjednoczonych i to jest bardzo bardziej adresowane chyba do społeczeństwa Stanów Zjednoczonych, a szczególnie ruchu MAGA.
No właśnie te więzi transatlantyckie, o których pan mówi, one były bardzo ważne przez ostatnie lata. A czy my nadal cały czas opieramy swoją obronność na Amerykanach? Pytam z tego względu, bo tak jak zresztą pan sam zauważa, że Rosja nie jest w tej strategii wymieniana jako bezpośrednie zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. Dla nas tym zagrożeniem cały czas jest, więc ja dostrzegam tutaj pewnego rodzaju konflikt interesów.
No tam również wybrzmiało to, że Europa musi wziąć większą odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo, chociażby w tym akapicie tam wyraźnie jest napisane, że zmusza się albo inaczej prosi się, właściwie ocenia się, że musi Europa wydać od 3 do 5% PKB na swoje bezpieczeństwo, obronność i wzmocnienie sojuszu natowskiego. Natomiast oczywiście naszym filarem dalej, jednym z filarów są więzi transatlantyckie, dwustronne stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, ale oczywiście silny sojusz, silna Polska w sojuszu i To wszystko, co my robimy w tej chwili jako flanka wschodnia, nie tylko sama Polska, ale kraje bałtyckie, kraje nordyckie, czyli Norwegia, Szwecja, Finlandia, no i na południu mamy Węgry, mamy, przepraszam, Rumunię, czyli mamy tutaj Morze Czarne. To wszystko świadczy o tym, że sojusz się wzmacnia, że rozumiemy zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej, ale również my wiemy o tym i wszyscy tutaj Europejczycy są tego świadomi, że Stany Zjednoczone mają za dużo interesów w Europie, zarówno gospodarczych, jak i politycznych, ale również i militarnych. Stabilna Europa to stabilna część tego świata i możliwość wykonywania przez Stany Zjednoczone swoich interesów globalnych. I o tym oni wiedzą doskonale, a to, co jest zawarte w tych słowach sojuszu, no może niektórych oburzać, ale to już było zarysowane w pierwszej kadencji Trumpa, kiedy on powiedział, że Europejczycy muszą brać odpowiedzialność za siebie. Europa jest pięknym kontynentem, jest bogatym kontynentem, ma duże tradycje kulturowe, ekonomiczne, gospodarcze, ale zauważa zresztą, że po wyjściu zresztą Wielkiej Brytanii z Europy, PKB Europy w tym udziale światowego tortu wzrostu gospodarczego spadło z 25% chyba do 18%. No to daje jakiś asumpt do myślenia. I tutaj z drugiej strony my jako Europejczycy musimy wzmocnić swoją tożsamość europejską, swoje możliwości, bo ich takowe mamy, a interesy to są interesy. Wiadomo, że interesy tych big techów amerykańskich nie są zbieżne z interesami Europejczyków. Wiadomo, że osłabiona Europa to korzyść dla Chin, dla Rosji, no i dla rynku również amerykańskiego. Dlatego Unia Europejska jako całość jest jakimś bardzo ważnym podmiotem w tym systemie światowej gospodarki.
Mówi pan stabilna Europa, ale zresztą co pan podkreśla, stabilna, ale własnymi siłami. Pete Hegseth mówi, do 2027 roku musicie być w stanie obronić się sami. Rzeczywiście moment przebudzenia dla Europy, o którym mówi się już od kilku miesięcy. Panie generale, czy my do 2027 roku jako Europa, jako europejska część NATO będziemy w stanie obronić się sami?
No nic nie dzieje się z dnia na dzień. Terminy się wyznacza po to, żeby przyspieszyć pewne procesy. No, procesy trwają. Zauważył pan, że od 2 lat już rozbudowują się fabryki, zwiększa się jedność Unii Europejskiej, tworzą się sojusze regionalne, chociażby ten północny, który się zarysowuje, Finlandia, Norwegia, Szwecja, Polska i kraje południa. Tutaj widzimy, że to jest również zgoda państw europejskich na zwiększenie wydatków. Unia Europejska uruchomiła fundusz SAFE. To jest po raz pierwszy w historii Unii, że społeczeństwa unijne zgadzają się na wyznaczenie części swojego budżetu unijnego na przyspieszenie sytuacji dotyczącej uzbrojenia, dozbrojenia, świadomości społecznej, świadomość społeczna. To też się urodziło. Społeczeństwa takie jak oddalone od realnego zagrożenia, jak Belgia, Dania, Wielka Brytania, prawda, Hiszpania, Grecja, nagle widzą drony latające nad swoimi obiektami, które się pojawiają nie wiadomo skąd, działania szpiegowskie, działania dywersyjne, wpływ na partie polityczne i to budzi również świadomość społeczną tych społeczeństw oddalonych od realnego zagrożenia, że jednak to zagrożenie pojawia się i trzeba być bardzo czujnym i przygotowanym.
Panie generale, trwają negocjacje pokojowe. Ponad 80% Polaków nie wierzy, że wojna rosyjsko-ukraińska ma szansę zakończyć się jeszcze w tym roku. Tak wynika z sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski, który został opublikowany na naszych stronach. No właśnie, pan jest w tych 80%. Też pan nie wierzy w koniec wojny do końca roku. Co wynika z pana informacji? Co wynika z pana analiz?
Ja chciałbym, żeby ona się zakończyła, ale realna sytuacja jest taka, że Putin odciąga ten moment, bo im dłużej ona trwa, tym korzystniejsza sytuacja jest dla niego, bo widzi, że zarówno zasoby osobowe Ukrainy, jak i materiałowe lekko się wyczerpują. One wciąż są i Ukraina ma szansę walczyć przy pomocy Zachodu jeszcze kilkanaście miesięcy, ale czy to jest w interesie Ukrainy również, żeby walczyć? No, nie można zawrzeć porozumienia pokojowego i przerwania broni pod jakimiś warunkami, które całkowicie wyeliminują Ukrainę, ale z drugiej strony Rosja, tak jak mówię, odciąga moment zawarcia tego porozumienia, bo wyczuwa tą sytuację, że Ukraina jest osłabiona, że afera korupcyjna, że pomoc Zachodu, że Amerykanie naciskają i to wszystko powoduje to, że to jeszcze się może przeciągnąć do kilku miesięcy, chociaż liczymy wszyscy na to, że rozmowy, które Zełenski odbędzie wkrótce z prezydentem Trumpem, po tych rozmowach z europejskimi przywódcami w Londynie, przyniosą jakieś rozstrzygnięcia, ale nie będzie to się działo jeszcze w tym roku, mamy tylko tego roku kilkanaście dni. Natomiast no, być może z początkiem następnego roku, w pierwszym kwartale sytuacja się wyklaruje na tyle, że będą podstawy do zawarcia porozumienia pokojowego i zamrożenia działań zbrojnych.
A no właśnie, panie generale, wspomina pan o tej potwornie trudnej sytuacji Ukrainy pod kątem wojskowym, pod kątem również politycznym. No ale mamy tutaj taki mały sukces militarny, bo ukraińskie wojska, jak czytamy w doniesieniach medialnych, zdołały odzyskać kontrolę nad częścią Pokrowska. To jest to miasto, o które toczy się zacięta bitwa od kilku dobrych miesięcy. Niewątpliwy sukces Ukraińców. Natomiast zastanawiam się, czy w skali makro, w szerokiej skali ma to jakieś znaczenie dla frontu.
No tyle to ma znaczenie, że jest to sukces taktyczny, który pozwoli na udrożnienie linii komunikacyjnych i linii zaopatrzenia, bo to jest bardzo ważny węzeł logistyczny w tym rejonie.
Rozumiem. To panie generale, muszę zapytać jeszcze o opinię taką już bardziej polityczną, bo mieliśmy tutaj pewnego rodzaju, no nie chcę nawet nazwać tego awanturą, ale no, taką serię wypowiedzi dotyczących ewentualnego spotkania Wołodymyra Zełenskiego z Karolem Nawrockim. Nasz prezydent nie chciał jechać do Kijowa, zapraszał prezydenta Zełenskiego, często w niewybrednych słowach za pomocą oczywiście swoich współpracowników. No i teraz mamy w końcu pewnego rodzaju przełom w tej sprawie, bo szef Biura Polityki Międzynarodowej Kancelarii Prezydenta Marcin Przydacz przekazał, że w środę rozmawiał ze stroną ukraińską w sprawie spotkania prezydentów Wołodymyra Zełenskiego i Karola Nawrockiego. Już wiemy, że pan prezydent Zełenski pozytywnie odpowiedział na zaproszenie prezydenta Karola Nawrockiego i przyjedzie do Warszawy. Czyli co? Sukces Karola Nawrockiego, że to właśnie nasz prezydent spowodował to, że Zełenski chce przyjechać do Warszawy, a nie odwrotnie?
Ja rozpocznę od tego, że z natury rzeczy nie komentuję decyzji politycznych, dlatego że jestem w głębi duszy i mimo że jestem w ubraniu cywilnym, jestem dalej żołnierzem i zawsze myślałem w ten sposób, że tą sprawę załatwiałem politycy, ale cieszy mnie fakt, że przywódcy polityczni rozmawiają ze sobą, że zmierza to ku temu, żeby jak najlepiej sprawy bezpieczeństwa się toczyły zarówno dla Polski, jak i dla Ukrainy.
To panie generale, to zapytam w takim razie z perspektywy pana jako wojskowego, jako generała, jak ważna w dzisiejszej sytuacji Polski, bo teraz patrzymy z perspektywy Polski, jak ważna z naszej perspektywy jest dzisiaj współpraca militarna z Ukrainą i wykorzystywanie doświadczeń ukraińskich, jeśli chodzi o przygotowywanie Polski do ewentualnego konfliktu, który mamy nadzieję, że nie nastąpi?
No jest bardzo ważne, pamiętajmy, że ten kraj jest od 4 lat, prawie niemal, od lutym będzie 4 lata, w stanie wojny. I wszyscy na początku sądzili, że nie przetrwa 2, 3 tygodni czy miesięcy, a tu nagle się okazuje, że przetrwa. Mało tego, rozwiną niektóre elementy systemu obronnego, elementy taktyki i techniki, sposobu zarządzania krajem i tak dalej. I my z tego również musimy czerpać. To jest bolesne, co ja mówię. Oni to okupili swoją krwią, setkami, tysiącami zabitych, cierpieniem ludności cywilnej, zniszczeniem infrastruktury, odbudowywaniem tej infrastruktury również w trakcie wojny. To są elementy, doświadczenie, które zdobywa się w trakcie działań zbrojnych i my, proszę sobie tutaj wyobrazić, że czerpiemy z tego, ale również szkolimy Ukraińców. My ich szkolimy, tutaj może opinia publiczna nie jest świadoma, co miesiąc setki żołnierzy ukraińskich jest szkolone na naszych poligonach, jak również na poligonach innych państw zachodnich, na naszym sprzęcie, który im dostarczamy, ale również my czerpiemy od nich zasady prowadzenia działań zbrojnych w takiej sytuacji jak dzisiaj, walki radioelektronicznej, walki przeciwdronowej, walki dronowej i tak dalej. I my niektóre systemy od nich we współpracy z nimi, i nawet techniczne, również przyjmujemy. Oni nam przekazują te doświadczenia, bo pamiętajmy, że ta wojna się toczy tu i teraz, za naszymi granicami. My często jesteśmy również dotknięci tym, podnosząc swoje samoloty, trzymając swoje systemy rozpoznania radioelektronicznego czy obrony przeciwlotniczej na bardzo wysokim poziomie. Konkludując, tak, czerpiemy z tych doświadczeń, wiemy, jak oni ciężko walczą, jak okupują te doświadczenia i nie chcemy tego zmarnować.
To jeszcze jedno pytanie, panie generale, w takim razie, bo sporo ostatnio mówiło się o tych borsukach, o bojowych wozach piechoty dla polskiej armii. Proszę powiedzieć, bo mam wrażenie, że to nie było dobrze wyjaśnione, jaką wartością dodaną, jaką wartością są dla naszego wojska te bojowe wozy piechoty Borsuk i do czego mogą być wykorzystywane?
Jednym z priorytetów określonych w planie modernizacji technicznej to obok obrony przeciwlotniczej, systemu dowodzenia, obrony przeciwrakietowej, prawda, siły ognia, elementów odstraszania, systemów rakietowych, lotnictwa i tak dalej, jest mobilność wojska. Mobilność wojska wyraża się w przemieszczeniu szybkim za pomocą transporterów opancerzonych, czołgów, prawda, kolei, transportu lotniczego, ale ta mobilność wsparta również siłą ognia, którą reprezentują właśnie bojowe wozy piechoty i ochroną, czyli pancerzem reaktywnym i pancerzem, który zdoła ochronić załogę tego wozu bojowego. Myśmy bardzo dużo wozów bojowych piechoty oddali, już troszeczkę przestarzałych, powiedzmy, bo to jest konstrukcja sprzed 40 lat, oddali na Ukrainę w pierwszym etapie walki. W związku z tym trzeba było szybko odbudować nasz potencjał. Mamy wozy, transportery opancerzone Rosomak, które są doskonałym wozem sprawdzonym również w warunkach bojowych w Afganistanie, dobrze uzbrojonym, mobilnym. Mamy również część wozów jeszcze BWP-ów, ale brakuje nam właśnie dużo bojowych wozów piechoty, które będą współdziałały z czołgami, ale również z innymi systemami, nawet i z lotnictwem, prawda? I ten właśnie Borsuk wpisuje się w ten trend. Pierwsze Borsuki zostały odebrane. My chcielibyśmy, żeby produkcja ruszyła jak najsprawniej, żebyśmy jak największą ilość tych borsuków odebrali. Wkrótce zakontraktowanych zostało 111. W dalszej perspektywie, jeśli zakład zbrojeniowy nasz polski w Stalowej Woli uzyska większe moce produkcyjne, będziemy chcieli zamówić ich więcej.
Więcej, czyli ile? Jesteśmy w stanie powiedzieć mniej więcej?
Docelowa była mowa, ale w tej chwili około 800, ale w tej chwili nie mogę tej liczby potwierdzić. Będziemy to analizowali, bo oprócz tego przyjmujemy jeszcze jako darowiznę od Stanów Zjednoczonych wozy bojowe Stryker, które są też dobrymi wozami bojowymi, które Stany Zjednoczone nam po prostu w ramach donacji przyznały. To też świadczy o tym, że te więzi polsko-amerykańskie i transatlantyckie są bardzo mocne.